Narożniki perforowane na takera. Występują one w dwóch wersjach, jedne grubsze, masywniejsze, solidniejsze, a drugie takie cieniutkie, po których zakupie lepiej dogadać się z pogodą na zewnątrz, ponieważ bardzo łatwo je uszkodzić. No i pamiętajcie, że tych tanich w ogóle się nie opłaca kupywać, a tym bardziej w marketach budowlanych, ponieważ ich cena tam jest znacznie wyższa niż na składach budowlanych tych lepszych i masywniejszych. W pierwszej kolejności zacinam go w kąt około czterdziestu pięciu stopni, bo dzięki temu ładnie spasuje mi się z taśmą narożnikową i nie powstanie w tym miejscu jakieś brzydkie zgrubienie. Część wykonawców w Polsce twierdzi, że za osadzanie narożników perforowanych na takera grozi kryminał, ponieważ uważa, że pod tym narożnikiem powinna znajdować się masa. Ja osadzając narożniki na prostą, suchą zabudowę mocno je naciągam i nie za bardzo widzę tutaj miejsce na jakąkolwiek masę. A poza tym w wielu krajach na świecie jest to normalne rozwiązanie w systemie suchej zabudowy. Zanim przejdziemy do takerowania, to szybka polecajka takera na aku z Lidla, który kosztował mnie osiem dyszek i służy mi już kilka ładnych lat, z funkcją automatycznego strzelania po zablokowaniu przycisku. W pierwszej kolejności łapię narożnik na takera od góry z jednej, jak i z drugiej strony, po czym powtarzam to samo na dole. Następnie chwytam za poziomnicę i strzelam wszystko ładnie do linii, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Później chwytam za szpachelkę i przejeżdżam ją wzdłuż narożnika w celu zweryfikowania, czy żadna zszywka mi nie odstaje. Jeżeli taka się znajdzie, to dobijam ją małym młoteczkiem. Po czym chwytam za cienką flizelinę i układam ją wzdłuż narożnika, jednocześnie dociskając do masy. Wiem, że legenda o rdzewiejących zszywkach wciąż jest żywa, mi jakoś się to nigdy nie zdarzyło. W następnym kroku ponownie nakładam masę na wierzchnią stronę taśmy flizelinowej i elegancko to szpachluję. Pamiętajcie, że warto samą szpachelką wyczyścić sam narożnik, ponieważ dzięki temu nie będziemy musieli tego skrobać przed przystąpieniem do kolejnych etapów pracy. Dajcie znać, jak wy to robicie i zapraszam do konstruktywnej dyskusji w komentarzach. I zrobione!